Bitwa zakończona, królu.
Zwyciężyłaś. Zwycięzcy dyktują warunki.
Znasz moje żądania. Podpiszesz akt bezwarunkowej kapitulacji, w którym zobowiążesz się, że twoje wojska nie przekroczą Pontaru.
To wszystko.
Zapłacisz kontrybucję wojenną oraz uznasz wolne państwo górne Aedirn, na którego czele stoi Saskia z Vergen.
A moi ludzie? Na co możemy liczyć?
Na wolność. To nie mało. Spójrz, ilu żołnierzy poległo w jej obronie.
Ile?
Do szczegółowych rozmów o wysokości kontrybucji zasiądziemy w Loc Muinne, przy znamienitych świadkach. Saskia nie poruszyła jeszcze jednej kwestii.
Jakiej?
Odkąd świat światem wojny były, są i będą. Jedni zwyciężają, inni przegrywają. Ale konflikty zbrojne powinny być prowadzone w duchu rycerskich zasad i praw.
Do czego zmierzasz, wiedźmo?
Zbrodniarze wojenni, w tym Detmold, muszą zostać ukarani.
Ale ja potrzebuję doradcy.
Zbrodniarze wojenni muszą zostać ukarani.
Będziesz miał nowego doradcę. Nazywa się Sheila de Tancarville.
Czy ta wiedźma oszalała?
To niezbędny warunek.
Detmold dopuścił się zbrodni i musi zostać ukarany.
Zgoda.
Wykonać wyrok.
Złóż przysięgę i odejdziesz wolny.
To w końcu z kim prowadzę rozmowy?
Ja i Filippa Eilhart mówimy jednym głosem.
Uważaj na czarodziejki. Często zapominają, gdzie ich miejsce.
Filippa jest moim doradcą.
Czekamy na twoją decyzję, królu.
Ja, król Henselt, władca Kaedwen, w obecności świadków przysięgam, że odstąpię od granic Aedirn. Uznaję państwo w Dolinie Pontaru pod przywództwem Saski z Vergen i przysięgam zapłacić wojenną kontrybucję, której wysokość zostanie ustalona w Loc Muinne.
Jesteś wolny.
Pokażcie królowi drogę.